Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku mamy escape roomy i będziemy uciekać z pokojów zagadek. Patrzcie, tutaj, dobra, ja już rozkminiam za szybko, a ja tutaj mam jakieś przecież zapiski, trzeba to przeczytać. Jesteśmy w pokoju numer 1. Dzień dobry. No i że są 4 escape roomy i trzeba odnaleźć... Trzeba przejść każdy z nich, żeby odnaleźć kolejne. Ej, patrz. Dobra, ej, jedna się zapaliła. Czy ja muszę znaleźć 4 takie? Ej, to będzie bardzo łatwe w takim razie, jeżeli tutaj tylko o to chodzi. No i pewnie ostatnia będzie tam gdzieś, za telewizorem? Dobra, no póki co... Wręcz za szybko mi to poszło, no ale pewnie im dalej w las, tym ciężej będzie, więc się tak aż nie cieszę. Dobra, wtedy mieliśmy pokój, teraz mamy podwodną krainę. Widzę, że po wszystkim mogę chodzić, to najważniejsze. I teraz tak, musimy znaleźć jakiś kod. Dobra, kod. Czy widzimy jakieś tutaj cyfry? Nie, tu mamy podpowiedź. Będą te zwierzęta, tylko trzeba byłoby odgadnąć, jaka jest kolejność. Ej, patrzcie. Nie. B1. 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 Dobra. B1, czyli nie. Myślałam... Z tymi zwierzętami byłoby chyba jednak troszeczkę trudniejsze. No ale dobra, jeżeli tak, to mamy odszukać... Nie, tu nic nie ma. Czy na jakiejś rybie może to być? Myślicie? O! O! D5. D5. A, B, C, D. To chyba będzie... Wydaje mi się, że to będzie w jakiej kolejności? C2. C2. I tutaj A8. A8. Dobra. Czyli A to jest 8, B1, C2 i 5D. Easy. Easy, easy. Dobrze, teraz jesteśmy w jakimś kinie i tutaj na widowni są lizaki. Okej. Number of white candy, number of blue candy, green i yellow.
Aha, czyli teraz trzeba po prostu policzyć cukierasy? Ej, to trochę takie łatwe się wydaje, troszkę za bardzo chyba, co? Dobra, tu są jakieś ukryte w razie gdyby co. No dobra, no zacznijmy. Pierwsze to będą białe. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery. No dobra, zobaczmy. Nie doszukujmy się niczego cięższego. 4. Niebieskie teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć, dobra. 6. Teraz zielone. 1. 1. I yellow. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No dobra, dajmy 5. Dobra, wiecie co? Jeżeli to jest ostatnie, <laughs> to jest naprawdę za proste. Dobrze, jesteśmy teraz... No nie mówcie, że tutaj jest po prostu dodawanie, odejmowanie. Bo ja się załamię. 2 plus 1, 3. 2 minus 2, 0. 3 razy 2, 6. 6 na 2, 3. Okej. A nie, patrzcie, ty, jest kolejny jakby. Było napisane, że są tylko 4 chyba. Nie, czy nie? 4 numery kodu gdzieś porozrzucane są po tym pokoju. I trzeba je tutaj wpisać. No dobra, no to szukajmy tych kodów kolejnych. Kurczę, myślałam, że będzie bardziej, że będziemy musieli coś poprzestawiać, coś podotykać, coś nam się pootwiera. Dobra, patrzcie, D7. Znowu mamy te karteczki. D7. Już tutaj obok od razu widzę A9. A9. Dobra. To nie wydaje się, jakby miało być jakoś wybitnie gdzieś ukryte. O. C1. C1. No i gdzie? O. I B3. B3. Gdzie jest ten? Dobra, tutaj. Idziemy wpisywać kod. Dobra. A9, B3, C1 i D7.
A9, B, 3, 1, 7. B, A, C, D, czyli B najpierw to jest 3, A to jest 9, C 1 i D 7. Dobra, okej. No właśnie tak się zlagowałam. O co tutaj chodzi, że to tak nie działa? Dobra, mamy kolejny escape room i kolejny chyba musimy znaleźć. Okej, teraz musimy liczyć numerki. No spoko. Pierwsze to są donaty, czyli 1, 2, 3. Dobra. Leci 3. Cotton candy. Wata cukrowa. Raz, dwa, trzy. 3, 3. Potem czekoladę. Raz, dwa, trzy, cztery. I te candies. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć. Dobra. Łatwo poszło. Dawać mi tu kolejny. Bo ja to za szybko trzaskam. Dobra, już widzę N. N teraz. Noms musi wyjść nam. Dobra. To ja sobie zapisuję, że musi nam wyjść N, O, M, S i jest tak N, 9. Okej. Dobrze, że wzięłam dzisiaj ze sobą tablet. Patrzcie, Werka zaginęła. O nie, o nie. Urodziła się w 2006 roku? No nie wierzę. J2, J2, dobra. Tutaj sobie gość chilluje. Tutaj jest S0, S0. No i ostatniej literki szukamy. Co masz w koszyczku? Ma Bloxy w koszyczku. O, patrzcie. H7. H7. I teraz tak. Najpierw N, czyli 9, później O, czyli... Ej, ale nie mam O. S, J, N, H. Ty, ale nie ma J, O. 4. Dobra, 4. N, O, teraz my. Super, my też nie mam. W sumie nie muszę tego zapisywać, można O. Dobra, teraz było utrudnienie. 6. N, O, 6 i S na końcu, czyli 0. Okej. Nie poddawaj się! I czy tutaj też będzie kod?
Któryś z tych obrazów prowadzi do tego nowego levela. Tylko który? Dobra, w końcu coś innego niż ten kod. Aha, bo tutaj są dalej te kody. Czy tutaj mogę coś nacisnąć? No tak, ale czekajcie, no nie mam tutaj żadnych kodów napisanych. Wskakiwać też. 7, 4, 9, 8. 7, 9, 4, 8. No. Dobra. 7, 9, 4, 8. 7, 9, 4, 8. 7, 9, 4, 8. 7, 4, 9, 8. 7, 4, 9, 8. Pięknie. I co tutaj też kod widzę. Dobra, ej, ale tam to już było trochę inaczej. Znajdź 4 numery ukryte gdzieś po pokoju. Czy to znowu będą te karteczki? Czekajcie, idę zobaczyć. Tak. Ma wyjść cyby ady. Czyli najpierw powinnam znaleźć cy. A, myślałam, że mogę coś tu kliknąć, ale nie. C, C3. Teraz B. Trochę są ciężej ukryte te karteczki teraz. To fakt. Ale still... Wyobrażałam sobie coś troszeczkę innego. Czy są gdzieś u góry? No są ciężej ukryte, ale wiecie co? No mi się wydaje, że każdy kolejny poziom będzie polegał właśnie na dokładnie tym samym, żeby znajdować te. Więc nie wiem, czy jest sens dalej przechodzić, ale jeżeli wam się podobał taki odcinek, to zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę, bo wtedy to jest znak, żebym nagrywała po prostu więcej takich odcinków. Ała. Subskrybujcie mój kanał i to z dzwoneczkiem, żeby zawsze być na bieżąco. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!